Cześć kochane osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniową porcję naszych horoskopów. Spójrzmy, co tym razem tarot snów powie o Waszym przeznaczeniu. Już tasuję karty, już patrzymy. Tak, już patrzymy, jak to będzie wyglądało. Na pracę rydwan, na emocje giermek buław i kwestia zdrowotna to oczywiście dziewiątka buław. A więc układ jest troszeczkę mieszany i mocno skłaniający nas ku refleksji odnośnie spraw zdrowotnych. Do tego dojdziemy. Zaczynamy jednak od pracy i bardzo ruchliwej karty, czyli rydwanu. Rydwan to karta zwycięstwa, ruchu, podróży, zamieszania, ale też i wiadomości. Tak więc teraz powinno się ożywić w kwestii zawodowej i będziecie mogli tutaj odpowiednio zadziałać. Warto iść za ciosem, warto odważnie postępować, ale kierować się przy tym należy głosem serca oraz rozumu, bo mamy dwa konie, czarnego i białego, które symbolizują odpowiednio właśnie głos serca i rozumu, które muszą równo w jednym tempie doradzać, podpowiadać i nie może być żadnej dysproporcji. Tak więc tutaj jest to bardzo ważne. Natomiast nie wolno bać się zmian. Idą zmiany. Karta ruchu mówi, że możemy pracę dostać w ru-, właśnie w ruchu, czyli w transporcie, w handlu, w, gdzieś, gdzie jest bardzo duży przepływ informacji, telekomunikacji na przykład. I tutaj działanie jest najistotniejsze, bowiem trzeba iść za ciosem, by zwyciężać, a zwyciężyć możecie. Możecie mieć oczywiście trochę konfliktów emocjonalnych i racjonalnych, ale jesteście w stanie sobie z tym poradzić. Dla osób, które mają pracę, to również idzie czas zmian, wiadomości, dynamicznych obowiązków. Także może być podróż tutaj, jakby gdzieś tutaj w grę wchodzić może i energetycznie będziecie wchodzić w nowy etap. Musicie także kierować się głosem rozumu i nie zapominać o tym, co podpowiada serce, bowiem dzięki temu będziecie w stanie podejmować największe wyzwania. Jest to karta zwycięstwa, awansu, ale też i bardzo takich konfliktowych sytuacji, z którymi przyjdzie nam się zmierzyć i właśnie odwaga będzie kluczem. Natomiast emocje. Giermek buław. Giermek buław mówi o raczej powodzeniu u młodszych osób, o osób, które są dynamiczne, charyzmatyczne, może wskazywać na jakieś zaproszenia, na rozmowy, tak? I na taki czas lekkości tak naprawdę. Czy wejdziemy w stałą relację? Raczej na razie w bardziej dynamiczny romans, flirt, który może oczywiście przerodzić się w coś więcej, ale potrzeba czasu, potrzeba nauki, zrozumienia drugiej osoby. Jeśli mamy kogoś tu również Młode osoby mogą odegrać rolę, łącznie z tym, że zechcecie na przykład mieć dzieciątko i będziecie się nad tym zastanawiać, ale nie tylko, ogólnie możecie spędzać czas właśnie z rodziną, młodymi osobami, skupiać się na nich. To jest też karta ożywiająca relacje i także wskazująca na jakąś naukę płynącą z pewnych zachowań, z pewnych e, działań, jeśli chodzi o relacje dwóch osób. Możecie też razem oczywiście iść na jakiś kurs i to też Was do siebie gdzieś tam zbliży bardzo mocno. Pamiętajcie tu o adoracji partnera, partnerki, powiem po prostu to pozytywnie wpłynie na Waszą strukturę no, związkową. Tak więc pomyślcie o tym. Natomiast zdrowie. Mamy dziewiątkę buław. Dziewiątka buław jest kartą taką ograniczającą niestety i to jest ta jedyna karta spadkowa. Ona mówi o tym, że na przykład ktoś dużo pracuje, jest przemęczony, nie dba o siebie, w sensie takim, że dba o wszystkich, o wszystkie obowiązki, ale nie dba o siebie, nie, nie robi pewnych rzeczy dla siebie i potem jest zne-, znerwicowany, zdeter-, zdeterminowany, ale znerwicowany, zmęczony, zniechęcony. Karta bóli głowy, agresji, e, takiego znużenia, umęczenia wręcz, tak? Karta pracocholików, czyli osób, które oczywiście wszystko zrobią, a potem nie mają już siły na, na, na dla siebie po prostu. I jest to karta właśnie wyczerpania. Uważajmy na kręgosłup, stawy, mięśnie, mięśnie i kości, e, kolana, szczególnie e, tutaj prawe kolano może być bardzo takim newralgicznym aspektem. No i w dodatku też jakby ta, ta kwestia mentalna jest no, najistotniejszą. Możemy też otrzymać informacje zdrowotne, które niekoniecznie nam się spodobają, bo to nie jest karta radości, celebracji, tylko takiego niezadowolenia, przynajmniej z początkowej tendencji. Tak więc uważajmy na pewne kwestie, zwróćmy uwagę na odpoczynek, bo on może odgrywać bardzo istotną rolę, choć możemy to mocno bagatelizować. Tak więc trzymajcie się, dbajcie o siebie, wszystkiego dobrego. Przechodzę dalej oczywiście do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie. Drogie Skorpiony, już patrzymy, już patrzymy, jak to będzie wyglądało w Waszym przypadku, tak? Jakie karty dla Was wyciągnę i co z tego będzie wynikało na przyszłość, tak więc spójrzmy. Już patrzymy na pracę. Macie asa buław, na emocje dziewiątkę denarową i giermek buław, jeśli chodzi o aspekty tutaj zdrowotne, więc układ dobry, naprawdę dobry. Dwie żywiołowe karty buławy zachęcające do działania, jedna trochę równoważąca, taka można powiedzieć, że racjonalna, ale wcale nie jest zła. Zaczynamy od buławy tejże, to jest as buław.
As buław co niesie nam? Oczywiście niesie nam nowe energie, impulsy, pomysły. To, co tydzień temu miało znaczenie, dziś może nie mieć, bo możemy się czegoś dowiedzieć, co skłoni nas do zupełnie innych działań właśnie. I co jest istotne, przy tej karto-, karcie oczywiście najważniejsze jest to, żeby iść za ciosem, że za, za tą właśnie energią buław, żywiołu, spontanu. Możemy założyć firmę na przykład zupełnie opartą na innych strukturach, które wcześniej zakładaliśmy. Zupełnie, tak? Nowe wiadomości, nowe energie, no coś, co jest i zaczyna się zupełnie od początku. No, jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj pracę, także jakieś nowości będą wprowadzane do waszego życia. Mogą być to nowe obowiązki, nowe wiadomości, nowe układy, nowe zależności, ale też i wasze właśnie myśli odnośnie tej pracy, które będą powodowały i pchały was w stronę jakiegoś działania. Cokolwiek to będzie, będzie pozytywne, ale idzie zmiana i będzie to zmiana dosyć nieoczekiwana, choć pozytywna. Natomiast jeśli chodzi o uczucie, tutaj mamy dziewiątkę denarów. Jest to stateczna, dobra karta, zachęcająca w większości kobiety oczywiście, ale bo jest to karta kobieca, do tego, by asertywnie podchodziły do pewnych kwestii. I właśnie w, w sferze uczuć, uczuć powinnyście, kochane, dbać o swoje dobro, komfort, wygodę. To oczywiście może powodować pewne ochłodzenie w znajomościach, ale będziecie chronić siebie. Tu gołębie serce już nie zda egzaminu. Jest to też karta poznawania osób, które są e, bogate, czy zamożne, czy takie, które osiągnęły właśnie jakiś status wyższy w szczególności, ale takie, które są trochę wykalkulowane, wyrachowane i które mogą nam dać coś jeszcze innego niż tylko kwestie emocjonalne za ta kartę przetargową. Natomiast relacje raczej chłodne, intelektualne i jeszcze w tym momencie takie powolne, bym powiedziała. Dla osób, które mają kogoś, karta siły kobiet właśnie, które powinny zadbać o swoje interesy. Jeżeli teraz nie zadbacie, no to szkoda by było, bo to jest właśnie ten czas, gdzie powinniście bardziej przeciwstawiać się pewnym rzeczom, dbać o komfort, o swoją wygodę, ustawiać dla siebie tak, jak powinnyście. Karta inwestycji, może jakiegoś zakupu, relacji poukładanych i takich, które wymagają racjonalnego myślenia. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, Giermek buław. Giermek buław jest kartą nauki, czyli czegoś możecie się do, nauczyć, dowiedzieć odnośnie kwestii zdrowotnej, yy, która ta wiedza będzie taką impulsywną i która będzie powodować, że nagle zaczniecie zupełnie inaczej funkcjonować dla własnego dobra po prostu. Karta tutaj wskazująca na pewne tendencje związane ze stanami zapalnymi, problemami z kośćmi, stawami, zachęcająca do ruchu, ale nie musi być to gwałtowny ruch. Wiadomości, które będą przychodzić do Was, powinny być pozytywne. I tu też możecie liczyć na przykład na pomoc młodych czy młodszych osób, tak więc też będzie to bardzo dobry, korzystny, dodatkowy aspekt. Tak więc tego Wam życzę, kochani, fajny układ, wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i przechodzę dalej do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce. Spójrzmy zatem, co dziać się będzie no właśnie teraz w przyszłości. Już patrzymy na pracę. Dwójeczkę denarów macie, na emocje księżyc i drzewo życia w aspekcie e, oczywiście zdrowia. Układ jest troszeczkę chwiejny, w pewnych tendencjach niepewny e, i skłaniający nieco do refleksji, ale nie jest zły. Dlaczego? Bo zaczyna go dwójka denarów. Dwójka denarów w aspekcie podstawowym na pracę oznacza na przykład posiadanie kilku prac, tak? Szukamy pracy, to możemy nie znaleźć jednej, <laughs> tylko może być kilka jakichś podjętych działań, które przyniosą pieniądze i one będą właśnie z różnych źródeł. Nie otrzymamy może jednej stałej oferty, ale możemy łączyć przeciwności i naprawdę cieszyć się z tych pieniędzy, choć będzie to wymagało od Was oczywiście tutaj koordynacji, koordynacji w działaniach i utrzymywania pewnego rodzaju równowagi. Natomiast karta jest korzystna, bo pieniądz przyjdzie, może przy, przychodzić, odchodzić, ale będzie płynny, on nie będzie w tendencji wycofującej. Czyli może być tak, że wykonamy jakąś pracę, potem jeszcze jakąś, jakąś i coś tam z tego rzeczywiście wyniknie, choć może trzeba będzie ten wysiłek koordynować. Ale nie jest to zła w mojej tendencji interpretacji zła. Natomiast jeśli mamy pracę, tutaj także mogą się pojawić dodatkowe obowiązki, które przyniosą oczywiście nam dodatkowe pieniądze i ten pieniądz, z którym trzeba będzie żonglować. Karta zachęcająca do łączenia tak samo przeciwieństw i różnych e, trudności, by osiągnąć złoty środek. Tutaj też także Możemy balansować między jakimiś umowami, ale podpisanie jakichś korzystnych umów także jest możliwe. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mamy kartę Księżyca, karta iluzji, tajemnicy, relacji w ukryciu też tak naprawdę. Czy poznamy kogoś? Możemy poznać, tak, to jest dosyć dobry czas na poznawanie, ale musimy uważać na iluzje płynące z naszego umysłu, na iluzje niestety płynące z zewnątrz, bowiem możemy fałszywie oceniać jakąś sytuację i to powodować może niestety pewnego rodzaju komplikacje. E, tutaj jest to karta, ja czasem ją nazywam te, te, te postaci, które mogą się pojawiać, że to mogą być taki wilk, takie pod postacią wilka w owczej skórze, a więc uważajmy, komu oddajemy to serce, e, jak traktujemy innym, bo jednak gdzieś tam nasza iluzja, nasze złudzenia mogą być fałszywe. Dla osób, które mają kogoś, również możecie mieć problem z oceną sytuacji, coś może być ukryte, ale też możecie się czegoś ciekawego dowiedzieć, czyli możecie odkryć jakiś sekret. No i tutaj dużo niepewności w relacji, tak? Takie wpadanie ze skrajności w skrajność. Czy możecie to uleczyć? Oczywiście racjonalnym, chłodnym osądem, a więc nie ulegamy pierwszym myślom, wrażeniom, bo one mogą być najbardziej demoniczne i najbardziej wbrew pozorom niepoprawne. Natomiast drzewo życia na aspekt zdrowia to karta specyficzna. siedemdziesiąta dziewiąta karta w tarocie, która tak naprawdę ona nie określa podstawowych tendencji zdrowotnych, to znaczy nie mówi o, na co zwrócić uwagę. Po prostu mówi, że to, co ma, co się dzieje właściwie, co się ma wydarzyć, idzie zgodnie z planem, czyli czy jest dobrze, czy jest źle, jest to twój plan duszy i jedyne, co możesz robić, to walczyć o siebie i o własne zdrowie. Tak więc tutaj w tendencji nie ma konkretnych właśnie takich obszarów ciała, które mogą być newralgiczne, ale raczej wskazuje na to, że jakby co ma być, to i tak będzie i wszystko idzie zgodnie z, z, z planem, tak? Więc tutaj nie powinniśmy się smucić czy opierać temu, tylko właśnie działać na tyle, ile możemy, na ile możemy zawalczyć, ale nie stać w miejscu. Przy tej karcie nie stoimy w miejscu, bowiem istotą tej karty jest właśnie to, żeby energetycznie podjąć wysiłki. Choć, no tak jak mówię, nie stresujemy się, nawet jeśli jest stan w danym momencie nieprzyjemny, to niekoniecznie musi trwać wiecznie. Jest to pewnego rodzaju na pewno jakaś lekcja, którą musimy przejść i gdzie właśnie walka odgrywa istotną rolę. Tak więc pamiętajcie o tym. Ja dziękuję Wam za uwagę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!